Dzień dobry Państwu, jestem w Białymstoku i poruszam w zasadzie dalej prowadzę temat, który wczoraj rozbrzmiał na sesji Sejmiku Województwa Podlaskiego. Z tym, że najpierw wczoraj informowałam Państwa, że przyjęte stanowisko zostało w sprawie Puszczy Białowieskiej, całego rejonu Puszczy Białowieskiej, później w sprawie branży drzewnej, no żeby i chronić Puszczę Białowieską i miejsca pracy, no ale doszło jeszcze do innej sytuacji, mianowicie do zerwania sesji Sejmiku. Tutaj padły bardzo mocne słowa z ust obecnego tutaj Artura Kosickiego, szefa klubu radnych PiS. Pan wczoraj mówił, wychodząc z sesji razem ze wszystkimi radnymi Prawa i Sprawiedliwości, że doszło do fałszerstw czy też fałszowania wyników głosowania. No i podawał pan jeszcze inne argumenty. Co się stało?
No, pani redaktor, szanowni państwo, no przede wszystkim e, zabrano nam mikrofony. Pierwszy raz od dwudziestu pięciu lat e, pozabierane zostały mikrofony z miejsc, w których zabieraliśmy głos. E, z-, było cały czas ograniczanie e, prawa do ilości wypowiedzi, do czasu wypowiedzi. E, były kwestie związane z tym, że radny Cieślukowski, przewodniczący Sejmiku Wo-, Województwa Podlaskiego, stawiał w uprzywilejowanej sytuacji swoich kolegów z partii koalicyjnych, tak, żeby mogli oni więcej razy zabierać głosu, a my nie. No, tak jak pani mówiła, rozmawialiśmy o sprawach ważnych, o puszczy, o moratorium, o tych istotnych rzeczach dla naszego regionu, a nie mogliśmy się wypowiadać i korzystać z tego mandatu, jaki nam udzieliło społeczeństwo w pełnym tego słowa znaczeniu.
Panie radny, bo pan wczoraj bardzo mocno ten głos wybrzmiał, muszę powiedzieć, ja to widziałam jakby oglądając tę sesję, o fałszerstwach.
Tak.
Co się stało? Kto, kto fałszuje i jak?
No. Często dochodzi do takich sytuacji, że radny się pomyli. Ma prawo, ze względu na to, że głosujemy na tych urządzeniach elektronicznych i z jednej strony trzeba otworzyć sobie projekt uchwały, a z drugiej strony nagle pojawia się komunikat o głosowaniu. Jeden z naszych radnych zagłosował nie tak, jak chciał ze swoim sumieniem, po prostu kliknął to. Jeszcze przed pojawieniem się wyników, przed zakończeniem głosowania, w trakcie zgłosił to, że tutaj doszło do pomyłki i że chce wskazać tutaj do protokołu, że jest za naszą poprawką, a nie za poprawką przewodniczącego Komisji Rolnictwa, bo to rozstrzygaliśmy. Tego nie uznał przewodniczący i wbrew jego twierdzeniom i wbrew nawet później od razu zgłoszonemu wnioskowi o reasumpcję tego głosowania, no bo wiadomo, jeżeli nie chce przyjąć przewodniczący do protokołu tego, co mówi jeden z naszych radnych, no to od razu został zgłoszony wniosek o reasumpcję No to też nie zostało ujęte. No i cieszono się z czego? Z przegłosowania poprawki, która właśnie dotyczyła tego, o czym wielokrotnie mówiliśmy w sprawie puszczy i dyskusji na temat tego, w jaki sposób powinniśmy zwracać się do obecnego ministerstwa właśnie w sprawie puszczy. Myśmy chcieli, żebyśmy się domagali stanowczych działań, a koalicja trzynastego grudnia zarządzająca województwem podlaskim chciała, żebyśmy wnioskowali, czyli żebyśmy poszli z tym stanowiskiem w sprawie puszczy na kolanach do ministerstwa. Czyli z jednej strony złamanie statutu przewodniczącego z, z Polskiego Stronnictwa Ludowego, a z drugiej strony przecież w tak istotnej dla nas kwestii, kiedy to musimy walczyć o to puszczę, musimy się tego domagać, musimy żądać takich działań, to jeszcze umniejszenie rangi samorządu województwa do, podlaskiego do takiego petenta, który ma wnioskować, prosić i błagać.
Panie radny, bo ja jeszcze pozostając w tym temacie, powiedział pan wczoraj, że wiceminister środowiska, pan Dorożała, to o niego chodziło, jest pana zdaniem, czy powinien być pana zdaniem i nie tylko pana, również pana kolegów klubowych z Prawa i Sprawiedliwości, osobą niepożądaną w województwie podlaskim. Dlaczego?
Pani redaktor, wczoraj rozmawialiśmy wreszcie w taki sposób, jak to powinno być na sesji sejmiku, o dwóch sprawach, moratorium, a z drugiej strony o Puszczy Białowieskiej i o kwestii strefy czwartej w tej puszczy. W obydwu tych sprawach przejawiało się cały czas jedno nazwisko, właśnie tego pana wiceministra. On nie jest z województwa podlaskiego, nie ma pojęcia w ogóle o tych sprawach. Nie wie, co się tutaj dzieje, nie wie, jakie są, albo nie chce wiedzieć, jakie są nastroje, jakie są argumenty, e, jakie, jaki mamy stan faktyczny. I w związku z tym, że jak wczoraj słyszałem od pani profesor, e, że była taka dyskusja i pojawia się non-stop to nazwisko. Później usłyszałem od e, samorządowców, że też się pojawia to nazwisko. To było w sprawie puszczy. Później w sprawie moratorium też słyszę, że pojawia się to nazwisko. To pozostaje nam postawić tylko jeden wniosek. To jest osoba persona non grata w tym województwie. On nie powinien być tu wpuszczany i zajmować się sprawami województwa podlaskiego. No widać, że to nazwisko przejawia się we wszystkich kwestiach, które mają na celu, no mówiąc tak kolokwialnie, zaoranie naszego regionu.
Ja państwu dodam, że wczoraj właśnie była pani naukowiec, która tłumaczyła kwestię ochrony Puszczy Białowieskiej.
Autorytet.
Autorytet, bo ona zresztą i nawet mieszka tam, więc tym bardziej jeszcze zna wszystkie kwestie dotyczące tego rejonu. No ona powiedziała wprost, że działania Ministerstwa Klimatu i Środowiska, ale także aktywistów szkodzą Puszczy Białowieskiej w takim już dużym uproszczeniu, no ale do tego to się sprowadzało, więc ja jeszcze będę na pewno ten temat drążyła. W przyszłym tygodniu wybieram się do Puszczy Białowieskiej, być może tam właśnie uda mi się jeszcze porozmawiać z mieszkańcami, bo tutaj stanowisko po burzliwej dyskusji, jak słychać, zostało przyjęte, które nie zgadza się na pomysły Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Z Białegostoku Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska i mój gość, radny województwa podlaskiego Artur Kosicki.